Witamy bardzo serdecznie wszystkich na nietypowym spotkaniu z Galerią Instrumentów Folkowych, bo e, jak sytuacja nas zmusiła, musimy wszyscy być w domu, żebyśmy e, mogli być wszyscy zdrowi i pogodni. Dlatego galeria wyszła z taką inicjatywą, żeby przyjść z pewnymi instrumentami do Państwa i pokazać różne dzieła, które mamy u siebie w galerii. Jednym z pierwszych instrumentów, które Galeria Instrumentów Folkowych chce Państwu przekazać, jest harmonia. Harmonia, historia bardzo ciekawa, bo już harmonia była znana pod koniec dziewiętnastego wieku. Wykorzystywano do, do różnych inspiracji ludowych, wykorzystywano ją głównie na, na weselach, gdzie była uzupełnieniem muzycznym. Była wykorzystywana przez grajków wiejskich czy w miastach, gdzie umilano życie różnym osobom, smutnym lub bardziej wesołym. W, u nas w galerii mamy taką sporą część tych instrumentów, która zajmuje u nas ponad pięćdziesiąt sztuk. Jest to przekrój instrumentów od końca dziewiętnastego wieku do instrumentów bardziej współczesnych, czyli lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych zeszłego wieku. Mamy harmonię polskie, jedno-, dwurzędową, trzyrzędówkę, harmonie pedałowe, gdzie wykorzystywano nogi grajka, muzykanta do wprowadzania w, w miechy, miechów do, w powietrze do grania na harmonii. Mamy również harmonię sekundówkę, która jest takim polskim wynalazkiem, gdzie harmonista, trzymając, grając harmonię, miał tonację w lewej i prawej ręku takie same, musiał tak samo grać na tych samych klawiszach, a wykorzystywał do tego harmonię nożną pedałową, którą, harmonię nożną basową, którą jednocześnie grając wysokie tony palcami i wykorzystywał właśnie harmonię, która miała dwanaście basów i sobie wtórował właśnie takimi basami. Były to tony, półtony, więc harmonia jakby przeżywa drugi rekonesans, jest wykorzystywana w bardzo W wielu zespołach, kapelach współczesnych muzyki, gdzie jest głównym, głównym takim tłem inspiracyjnym. Tą harmonię, którą chcę dzisiaj Państwu pokazać, to jest taka niespotykana trochę harmonia, bo jest to harmonia nożna, która posiada dwanaście guzików, w których każdy guzik wydobywa inny dźwięk basowy. Harmonista mógł używać jej podczas gry na, na harmonię lub również skrzypek, basując sobie. I teraz pokażemy, jak ta harmonia, która powstała w latach dwudziestych, trzydziestych zeszłego wieku, jest wykorzystywana u nas przez nasz zespół Serbacy Dzieciacy. W akompaniamencie skrzypiec, który będzie grał Staś Stróżewski i Marysia, moja córka Stróżewska, na ukulele, w połączeniu razem z harmonią nożną basową.
Galeria Instrumentów Folkowych życzy wesołych świąt wielkanocnych.
Galeria Instrumentów Folkowych życzy wesołych świąt wielkanocnych!